Córka Kaczyńskiej Ewa Dubieniecka zdobywa coraz większą liczbę zwolenników i obserwatorów w swoich social mediach. Choć jej życie nie różni się zbytnio od codzienności większości nastolatek, to jej profil na Instagramie obserwowany jest przez ponad 1000 osób, a media co jakiś czas piszą o wybrykach, pasji i zdjęciach młodej dziewczyny. Ostatni post dziewczyny jest przede wszystkim dowodem na to, że Ewa coraz prężniej rozwija się w dziedzinie fotografii. Jej najnowsze zdjęcie to prawdziwe arcydzieło. Córka Kaczyńskiej niemal codziennie dzieli się z internautami szczegółami swojego życia. Ewa Dubieniecka, czyli najstarsza córka Marty Kaczyńskiej, bratanicy prezesa Prawa i Sprawiedliwości, podobnie jak jej mama interesuje się jazdą konną i fotografią. Wielokrotnie mogliśmy przekonać się, że w tym pierwszym idzie jej naprawdę bardzo dobrze. Ewa i jej młodsza siostra Martyna nieraz publikowały zdjęcia i nagrania z końmi. Tym razem starsza córka Kaczyńskiej zdecydowała się na opublikowanie zdjęcia, które wyraźnie prezentuje jej zmysł fotograficzny. Córka Kaczyńskiej poszła w ślady mamy. Jej zdjęcia są przepiękne. Marta Kaczyńska znana jest przede wszystkim z licznych felietonów pisanych dla tygodnika Sieci. Na jego łamach publikuje swoje opinie na temat bieżących wydarzeń oraz porady dla Polaków. Nieraz internauci byli oburzeni jej słowami, uważają, że Marta nie powinna prawić morałów, jeśli sama jest wielokrotną rozwódką i jej życie bardzo często nie układało się tak, jak powinno. Sama Marta nie zraża się negatywnymi komentarzami na swój temat i nie zamierza porzucić pisania. Poza felietonami, Marta tworzy przepiękne zdjęcia. Widać, że bardzo interesuje ją temat fotografii, którego znawczynią jest także m.in. Kasia Tusk, córka byłego premiera Polski.
Kaczyńska swoimi pracami dzieli się niemal codziennie na Instagramie. Dziś fanom zaprezentowała zdjęcie różowych kwiatów z podpisem Miłość. Kilka dni temu zrobiła artystyczne zdjęcie zachodu słońca, a jeszcze wcześniej przed jej obiektywem znalazła się rzeźba, którą felietonistka opisała słowem kobiecość. W pasji fotografii nieustannie goni mamę starsza córka. Ostatnio opublikowała na swoim Instagramie zdjęcie, które dowodzi, że już teraz przegoniła ją kunsztem i zmysłem do dobrych ujęć. Fioletowy zachód słońca. Na zdjęciu udostępnionym przez Ewę widzimy zaskakująco fioletowe niebo. Słońce najwyraźniej dopiero co schowało się za horyzontem. Malowniczy widok zasłaniają swoim cieniem ponure drzewa. Purple the color of hope, podpisała fotografię córka Kaczyńskiej, co przetłumaczyć można jako fiolet, kolor nadziei. To nie pierwsza tak artystyczna fotografia Ewy. Prócz typowych dla nastolatek selfie, opublikowała wcześniej m.in. zdjęcie fal morskich, kropli deszczu spływających po szybie oraz innych bajecznych zachodów słońca. Z każdym zdjęciem widać jednak poprawę jej umiejętności wybrania dobrego kadru. Wspaniałe zdjęcie. Jakie śliczne, da się przeczytać w komentarzach. Nie wiadomo, czy to mama zachęciła córkę do spróbowania swoich sił w fotografii, czy sama Ewa zauważyła, że sprawia jej to przyjemność. Nie mamy jednak wątpliwości, że bardzo dobrze jej to wychodzi i już niedługo może całkowicie przyćmić w tej dziedzinie swoją mamę.